Cześć kochani, witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie kart Tarota na moim kanale. Kochani, jak już widzicie po tytule odczytu, dzisiaj odczyt dla singli, o, które, o który to odczyt wiele osób mnie prosi. Jak to mówię, z reguły te odczyty są u mnie mniej oglądane, jednak nie mniej z szacunku dla osób, które jednak są na moim kanale ze mną i są na ten moment singlami, ten odczyt postanowiłam Wam wykonać. I kochani, dzisiaj właśnie odczyt dla singli, przypominam, czytanie z czytaniem ogólnym, nie z każdym zawsze może rezonować. Jak wiecie już na pewno, ja takich czytań ogólnych, prywatnych nie wykonuję. Skupiam się na czytaniach na relacje, na konkretne pytania do tarota, ale ten odczyt ogólny dla Was tutaj wykonam. Kochani, dwie karty do wyboru. Karta numer jeden, przepiękna karta. Przyjrzyjcie się. Czy ta karta graficznie, nie wiem jak tu do światła Wam ustawić, żebyście zobaczyli piękno tej karty, ale ja nieraz tą kartę już miałam w odczytach u siebie. Karta numer jeden. Przemyśl, zastanów się, czy ta karta graficznie, grafiką swoją Ciebie przyciąga. Jeżeli tak, wybierz kartę numer jeden. A to jest karta numer dwa. I tak samo jak dla karty numer jeden, jeżeli graficznie ta karta Ciebie przyciąga, wybierz sobie kartę, tą kartę na przewodnika dzisiejszego odczytu. A ja, kochani, serdecznie Was zapraszam do tego odczytu. Zaczynamy od karty numer jeden.
No i kochani, w czytaniu.
Dla singli do trzech miesięcy. Najpierw kartę anielską. Zobaczymy, czy to będzie karta rada, karta yy, informacja, jaka to będzie karta przy Was. Dla tej karty sprawdzamy. Do trzech miesięcy odczyt przy Was, co przed Tobą dla singli. I sprawdzamy, jaka karta anielska przy Tobie. Kochani, podejmij działanie. Karta ta oznacza, iż nie zamykaj się, nie zamykaj się, nie zamykaj się na ludzi, na otoczenie, na wyjście z domu, na otworzenie się, na jakby przekroczenie swojej strefy komfortu. Pamiętaj, ja często Wam mówię, jeżeli nic w swoim życiu, tak, musisz podjąć działanie. Jeżeli sam z siebie nic nie zmienisz, nic też zmianie samo nie ulegnie. Pamiętaj, podejmij działanie, otwórz się, nie wiem, yy, nie przekreślaj z góry nikogo, a, a tym bardziej nie, yy, pochopnie nie oceniaj przez pryzmat swoich wcześniejszych doświadczeń z partnerami lub partnerkami w swoim życiu. Dobra, ja patrzę do trzech miesięcy, co przy Was, kochani, się w kartach. O, pokażę, karta spadła, muszę się schylić. O Boże. Dla części z Was od razu mówię, albo za chwilę powiem. Jeszcze dołożę karty, żeby być pewną.
Ja Wam powiem od razu, co przy Was. Do sześciu miesięcy przy Was, kochani. Dla części z Was powrót osoby z Waszej przeszłości. Osoba, która dawno się do Was nie odzywała, odezwie się w przeciągu trzech miesięcy. Wprawi Was to w zakłopotanie lub sprawi, wprawi w, sprawi Wam zamieszanie w życiu lekko. Wasze myśli trochę będą pogmatwane przez tą osobę. Wszystkie uczucia, które były kiedyś, powrócą. Wy będziecie poniekąd trochę złe, źli, ale ze względu na to, że słabość do tej osoby dalej pozostała, no jakby nadwyręży to Wam trochę Was emocjonalnie, że tak to powiem. Wszystko zależy od Was, jak postąpicie, czy jesteście typem osób, które dwa razy do tej samej rzeki wchodzą, czy też nie, czy dajecie szansę. Czasami, nie ukrywam, warto dać drugą szansę osobie, bo no, wszyscy popełniamy błędy i czasami jest tak, że musimy popełnić jakiś błąd, żeby zrozumieć, na kim lub na czym nam w życiu zależy najbardziej. Tak czy tak, osoba z przeszłości powróci, pojawi się ponownie w Waszym życiu do trzech miesięcy. Co do osoby nowej znajomości. Dla części z Was do trzech miesięcy na wyjeździe, na wyjeździe poznacie osobę. Nowa znajomość przy Was, jak najbardziej. I to będzie nowe miejsce, miejsce, w którym jeszcze nie byliście. Dla części z Was widzę mm, rozczarowanie jakąś znajomością, e, zamknięcie jakiegoś etapu. W sensie powiem Wam tak, bo będę tu teraz może pogmatwanie mówiła, ale tak, tak jak już mówiłam, dla części z Was powrót osoby z przeszłości, nowa znajomość na horyzoncie do trzech miesięcy, e, szczególnie dla osób, które wyjadą w nowe miejsca, wyjadą w nowe miejsca, jednakże yy, ja przy Was osobę do relacji, część z Was pozna jeszcze osobę do trzech miesięcy, ale to będzie, mm, to nie będzie to, od razu mówię. Od razu wyczujecie, na czym zależy tej osobie. I mówię tu o osobach, które poznają tą, mm, tą osobę nową i to będzie osoba poznana przez kogoś, dzięki komuś lub przez przypadek, tak to określę. To będzie, mm, to od razu poczujecie, że ta osoba liczy tylko na fizyczność między Wami, to nie będzie to. Jednakże karty stawiam na trzy miesiące, jednak do sześciu miesięcy pojawi się przy Was nowa osoba do relacji, ale takiej poważnej osoba, która da Wam poczucie stabilności, która da Wam poczucie um, szczęścia, wiecie, prawdziwego uczucia, odwzajemnienia. I osoba ta będzie najprawdopodobniej spod znaku zodiaku. Yy, I tu widzę tak, ryby, waga, Panna i lew. Takie znaki. Być może Wy jesteście spod tego znaku, tak może być. I osoba, z którą poznacie, może być też spod tych znaków. Dla części z Was widzę też, iż przyjaźń yy, z przyjaciółką lub przyjacielem na najbliższe trzy miesiące wejdzie na inny poziom. Tak, kochani, to Wam powiem, ale tak jak mówię, musisz podjąć kroki, musisz sam, sama coś zrobić w tym kierunku, żeby coś się przy Tobie zadziało. Tyle dla karty numer jeden. Przechodzę do karty numer dwa. Jeżeli jesteście tym odczytem zainteresowani, również zapraszam do tego odczytu.
No i kochani, mam kartę numer dwa i tak samo jak dla karty numer jeden, kartę oczyszczam, anielską kartę przy Was, kartę radę, kartę intuicyjną. Zobaczymy, co ta karta Wam tutaj powie.
Karta dla Ciebie na ten moment: odpuść. Nic na siłę. Na siłę nikogo nie uszczęśliwisz, a tym bardziej ani siebie, ani nikogo po prostu, tak? Odpuść. Na wszystko przyjdzie czas i godzina. Nie martw się na zapas. Nie przyciągaj negatywnych myśli. Na zasadzie, o już będę całe życie sama, o już będę całe życie sam, o nie znajdę tej bratniej duszy, drugiej połówki. Nie, odpuść, po prostu odpuść, daj czas. W momencie, kiedy wyluzujesz, kiedy odpuścisz, e, zaraz zobaczymy, co będzie. <laughs> Kartę oczyszczam, zaraz zobaczymy, co będzie, ale najprawdopodobniej to, co już czuję w myśli, zanim wyjmę kartę, wtedy pojawi się właściwa osoba przy tobie, chciałam powiedzieć. Część z Was rzeczywiście pojawi się przy Was osoba, osoba, którą poznacie na jakiś e, wspólnym hobby, nie wiem, jak to Wam tutaj powiedzieć, w pracy, poznacie tą osobę albo w pracy, albo e, mając podobne hobby, gdzieś na jakichś spotkaniach towarzyskich. Ja tu widzę, to będą jakieś spotkania towarzyskie, ta, tą osobę e, możecie tam poznać i dla części z Was jest to karta sygnał, że może czas wyjść z domu i może się gdzieś zapisać na jakieś zajęcia, coś, y, wiecie, wiecie o co chodzi, poszerzać swoje hobby, bo ja widzę, że osoba poznana przy Was będzie właśnie w takim miejscu lub pojawi się jako nowa osoba przy Twojej pracy. To nie jest stara znajomość, ta osoba dopiero się pojawi do trzech miesięcy przy Tobie. Co jeszcze przy Tobie, kochani? Mm, dla części z Was ekspartner, ekspartnerka nie będzie dawała Wam spokoju, ja tu widzę, ale słuchajcie, nie wpuszczajcie tej osoby do swojego życia ponownie, bo ona po prostu wyssie z Was wszelką energię, pozytywne myślenie i zostawi w rozsypce. Wiecie, jest takie powiedzenie, że nie właś... to teraz cytuję, bo to nie jest moje <laughs> powiedzenie, tylko czyjeś, że niewłaściwy mężczyzna, niewłaściwa kobieta Odnajdzie Was, wiecie, w całości, tak? A zostawi Was w rozsypce. A właściwy mężczyzna, właściwa kobieta odnajdzie Was w rozsypce, w kawałkach i poskleja w całość. I tak to mi też wychodzi. Kochani, nie wpuszczajcie do swojego życia osoby, ekspartnera, ekspartnerki, która próbuje wejść do tego życia. Ta osoba się nie zmieni, a jeżeli zmieni, to tylko na chwilę i wszystko wróci do punktu wyjścia, a Wy emocjonalnie zostać, zostaniecie po prostu, wiecie, wypluci emocjonalnie z wszelkiej pozytywnej energii. Kochani, co jeszcze przy Was dla singli? Ja widzę dobry czas dla Was, a szczególnie zbliżający się rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Mimo że stawiam kartę tylko na te trzy miesiące, to wszystko odmieni się z początkiem roku, gdyż, tak jak mówię, do trzech miesięcy mm, pojawi się ta osoba przy Was, osoba, na którą czekacie. Bardzo długo część z Was czeka. Ja widzę, że niektórzy są z Was nawet trzy pięć lat sami lub trafiają na niewłaściwe osoby. Ta osoba się pojawi przy Was i ja widzę, iż ta osoba, będzie między Wami różnica wieku. Między Wami będzie różnica wieku, ale to nie będzie żadna przeszkoda, gdyż jak gdyby ta osoba będzie emocjonalnie zrównoważona i w końcu poczujecie emocjonalny spokój przy tej osobie i równowagę. Dla części z Was będą to osoby spod znaku lwa, spod znaku raka i kochani spod znaku bliźniąt. Tak mi, kochani, to w kartach wychodzi. Poniekąd Wy możecie być też spod tego znaku. To przy Was, to przy Was w moich kartach na najbliższy czas, kochani. Mam nadzieję, że odczyt Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli odczyty moje Wam się podobają, a nie jesteście jeszcze subskrybentami. Będzie mi niezmiernie miło. Ja się z Wami na ten moment żegnam. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze ze swojej strony. Kochani, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota dla Was. Cześć!